Z Ewangelii według świętego Mateusza. Ja zaś mówię Tobie, że Ty jesteś skałą. Jezus umie wypowiedzieć słowa pocieszenia. Jezus umie nadać godność. Jezus umie wypowiedzieć słowa, po których życie człowieka zmienia się. Jezus umie wypowiedzieć słowa, po których człowiek jest uskrzydlony. Jeśli zdarzyło ci się w życiu słuchać tych, którzy mówią, że jesteś nikim, że jesteś beznadziejny, nic nie warty, że nie można na ciebie liczyć, że niczego dobrego się po tobie nie można spodziewać, że nic nie osiągniesz, nigdzie nie dojdziesz, że nie warto się tobą zajmować, to zwróć swoje uszy ku Jezusowi, który zawsze wypowiada o tobie rzeczy najpiękniejsze i jedyne prawdziwe, tak jak dziś do pokonanego własnym grzechem Piotra, do tego słabeusza, na którego być może nikt by nie postawił, któremu by nikt nie zaufał, wypowiedział słowa najpiękniejszego uwznioślenia i zaufania. Ty jesteś skała. On tak mówi do ludzi, tak umie nas podnieść. Do zobaczenia jutro.